Siemanko ludziska, Fifek z tej strony i dzisiaj poszukujemy na Cabeza de Toro, która znajduje się pomiędzy Playa Blanca a plażą Bávaro. Ostatnio weszła mi tutaj śliczna, oczywiście podróbka bransoletki Cartiera, ale też wyszedł pierścionek zaręczynowy ze złota z brylantem. No i mam nadzieję, że dzisiaj też coś wyjdzie fajnego. Stan wody jest... Ubyło bardzo dużo wody. Patrzcie na to. Normalnie stan wody jest taki, że tu gdzie te glony są, tutaj się zaczyna woda. Także się cofnęło jakieś 4-5 metrów nawet. No. Także może coś dzisiaj też fajnego wyjdzie. Zaraz się przebieram i wskakuję do wody. Mam bardzo dobre przeczucie dzisiaj, jeżeli chodzi o poszukiwania. Nie wiem, jakoś tak z chęcią się obudziłem. Mówię, kurde, dzisiaj coś pyknie może.
Change, can you spare some? Never mind, I forgot where I came from. Like wolves in the darkness, we've adapted to blindness. Fall asleep with the sirens. Help, there's blood on my hands. Somebody save me from myself.
Dobra, zaczynamy. Pierścień nie rdzewa, ale jaka śliczna. Ale jest pierścień, cudownie. Nice. Dobrze się zaczyna.
Przepraszam, drobna korekta. To srebro jednak, nie nierdzewna. Bicie 925 jest z drugiej bajki. Haha. Yes. 1 eurocent. Skąd tym razem? 1 euro! Niemcy! Kamyczek śliczny, jakiś pierścionek, nie pierścionek, tylko kolczyk. Ale zarośnięty. <laughs>
Jeden peso. Ukraińskie, pięknie.
Takie coś na oko znalazłem. I teraz pies wie, czy to jest pierścionek, czy co to jest. Znaczy na pewno to jest pierścionek, tylko czy to jest złoto, czy to coś podrabianego. Wygląda na coś podrabianego i nie ma żadnych bić, więc obstawiam, że to jakaś nierdzewna czy coś. No nic, ale pierścionek. Aj, no i dobra, pierwsza miejscówka, tak jak widzieliście, wyszedł srebrny pierścionek i długo, długo, długo nic. Także zmykam stąd, lecę na drugą miejscówkę i zobaczymy, czy tam coś wyjdzie. Ależ piękny dzisiaj dzień jest. Woda spokojna, przejrzysta. Aj, palmy. Jest dobrze. Idziesz ze mną? Chodź.
Dobrego ziomeczka mam. Idzie ze mną. Czyżby? Słebełko? Chyba nie. Kaszara jakaś znowu. Jest sygnał i jest to samo co ostatnio na odcinku. Czyli dotknąłem i wiem, że to musi być pierścionek po pierwsze, a po drugie to będzie złoto. To kurwa musi być dzisiaj złoto. Srebro już wyjąłem. Lecimy po złoto. Jest. O matko. Drugi dzisiaj już pierścionek, ale idzie. Męski chyba. Och, na małego tylko u mnie. Jest. Po środku niczego, nic dookoła nie ma. <laughs> Jest kolejny. Jest.
Jakaś zawieszka z czegoś. Miedziana chyba. Fajna. Nie wiem, czy to pewnie jakiś Jezusek czy coś. Biorę do domu, wyczyścimy w domu, zobaczę. Dobra. Zbieram majty i lecę. Koniec na dzisiaj. No i standardowo jeszcze zrzut śmieci. Dzisiaj tak, puszka. Czekajcie. Co dzisiaj wyszło ze śmieci? Tego tu już tyle nazbierałem, nie mam pojęcia, co to jest. Co mi tu jakiś auto exposure. Łyżka, a łyżeczkę zostawię. Szkło. Pełno szkła dzisiaj też było. Dobrze, że to szkło, które tutaj jest, już delikatnie jest przez piasek spiłowane, zeszlifowane, także nie idzie się skaleczyć tym. No ale tak czy siak warto wyciągnąć z wody. Co jeszcze mamy? No pełno jakiegoś siuwaksu. Jak zawsze. Destruktów trochę. No. Także tak. Pełno piachu oczywiście. Może jeszcze wskoczę do wody, szybko opłukać ten piach. Albo chuj, nie, niech będzie. No. Dobra, zbieram się i lecę na traumę. Dobra. Śmigamy. Huh. No, dzisiaj jestem od 12 mniej więcej do... Od 12 do 17:30. Także troszeczkę dzisiaj popływałem, ale dobrze, bo się nie odporzyłem. Nic mnie nie piecze. <laughs> No i dwa piździonki znalazłem. Oczywiście te tutaj. No coś niesamowitego, powiem wam. Ten pierwszy ze srebra znalazłem, ja wiem, może z 10 minut po tym, jak wszedłem do wody. Później długo, długo, długo nic nie było. Wychodziły tam jakieś destrukty, pełno śmieci. I na koniec tutaj, na tej miejscówce, tu, i to chyba nawet, wiecie co? W momencie, gdzie ostatnio Wykopywali glony, bo oni je wykopują, żeby był taki ładny kawałek plaży, ładny kawałek wody, czysty. I tam ta obrączka wyszła. No, także powiem wam, dzień udany, bardzo nawet udany, bo z taką dobrą energią jechałem na plażę i okazało się, że warto sobie już przed samym przyjściem na plażę tak pozytywnie się nastawić. No i pomaga, jak widać. No, także lecę w wiadomym celu do Colmadosa, no i na swoją stałą miejscówkę. Jeszcze sobie usiądziemy, myślę, przed traumą, jeszcze zdążymy. Aj, piękny dzień. Uwielbiam ten odcinek Cabeza de Toro, tuż przed mariną. Nie wiem, jakoś tak ten obrazek bardzo mi miło na serduszku robi. Uwielbiam też te rośliny. Muszę ogólnie dowiedzieć się, jak one się wszystkie nazywają, bo spoczko też byłoby wam opowiedzieć troszeczkę co nieco o roślinności tutaj, bo jest mega inna niż w Polsce. Aj. No, bo z tego też, co kojarzę, to są zupełnie różne rodzaje palm, bo są takie niziutkie, gdzie nie ma kokosów, i są te takie wysokie, gdzie kokosy są. Także to jakieś różne odmiany muszą być. Ale podoba mi się tu. Jest mega ślicznie. Mega ładnie. Dobra, idę nachy przebrać i włączę się już, jak będę wychodził chyba z plaży. Też rozkminiam, czy by tam nie pójść któregoś dnia, w tamtą mańkę jeszcze i jeszcze spróbować. Przy takiej naprawdę bardzo spokojnej wodzie. Bo tam jest mega dużo ludzi, a jak jest mega dużo ludzi, to i mega dużo rzeczy musi być. No nie musi być mega dużo rzeczy, ale na pewno jest mniej przebrane niż tamte miejscówki, po których się bujam ostatnimi czasy. No. Dobra, idę za krzuny i się przebieram. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dobra, nachy przebrane i lecę. Jeszcze ostatni rzut na marinę. Tam grają w siatę.
No i dobra ludziska, jeszcze takie szybciutkie podsumowanie, już bez monet i bez śmieci. Tak jak widzieliście, śmieci wyrzuciłem do kosza, ale tak, z pierścionków udało się wyjąć, tutaj to jest chyba złotko, malutkie, na palec u stopy. Srebrny taki sygnecik z kamyczkami, mega ładny. Tutaj jest próba 925, nie wiem, czy to widać, widzicie. Cyk, widać wszystko. No i tutaj złotą obrączkę, która waży, już wam powiem, ta obrączka waży, tak, dobrze, jest stara, dobra, 0, 4,60 prawie grama. No, także chyba nawet zarobiłem na tym wyjściu. 10-karatowa obrączka, kilka złotych będzie pewnie. No, także w dzisiejszym odcinku to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Myślę, że gdzieś tak za tydzień, może za 2 tygodnie uda mi się złożyć. Także trzymajcie się w tym odcinku, to wszystko i do zobaczyska.